Dobry, witam wszystkich na pomeczowej konferencji po 13. kolejce Betclic drugiej ligi pomiędzy Chojniczanką Chojnice a Wisłą Puławy, zakończonym wynikiem 4-0 dla Chojniczanki Chojnice. Jako pierwszy głos zabierze trener gości, pan Maciej Tokarczyk. Trenerze, poproszę o komentarz do spotkania.
Witam wszystkich. Po pierwsze gratulacje dla Chojniczanki za zwycięstwo. Jeśli chodzi o spotkanie, ciężko powiedzieć mi w tym momencie coś mądrego, bo jest bardzo dużo emocji we mnie, tak samo jak i w zespole. Natomiast ciężko dzisiaj było nam grać przez cały mecz na takich właściwych torach po decyzjach sędziego, o których możemy dyskutować i oczywiście nie traktuję tego jako usprawiedliwienie, natomiast to nam mocno zachwiało pewną płynność w grze. Czerwona kartka, która dzisiaj padła, miała wpływ później na naszą organizację i na nasze działania w ofensywie i w defensywie. Mimo tych emocji w trakcie meczu i tych sytuacji, które się wydarzyły, moi piłkarze mieli mocno jakościowe momenty, gdzie tworzyliśmy sytuację, to na czym nam zależy, natomiast trudno nam było przez cały mecz grać na właściwych torach i tego szkoda, bo przyjeżdżaliśmy tutaj z wielką ochotą na zwycięstwo i z wielką wiarą w to, że możemy tutaj przerwać naszą niechlubną passę. To musi poczekać i do przyszłego tygodnia, także niestety przegrywamy, ale idziemy dalej, patrzymy w przyszłość.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania?
To ja chociaż po porażce, ale muszę zapytać trenerze, co się dzieje, bo do 40 minuty wyglądało to całkiem przyzwoicie, wiadomo, no broniliśmy się, no bo graliśmy w osłabieniu, a potem no 2 minuty, które wstrząsnęły Wisłą, tak? No bo najpierw Szabala, potem Olejnik, no i praktycznie mecz jest ustawiony. To już nie jest pierwsza sytuacja, bo któraś kolejna sytuacja, gdzie Wisła traci, nie wiem, dwie bramki w odstępie, nie wiem, 2-3 minut. I jak temu zaradzić i co się dzieje, bo wydawało się, że może do przerwy dojedziemy na 0-0 i uda się jakiś punkcik chociaż z Chojnic przywieźć do domu.
To prawda, zgodzę się, jeśli do połowy byśmy mieli wynik 0-0, łatwiej byłoby nam wejść w drugą połowę po korektach w szatni, mogłoby to inaczej wyglądać. Natomiast tracimy znowu dwie bramki w krótkim odstępie czasu, tutaj dwie bramki do przerwy, które tak naprawdę ustawiły mecz. Tak jak mówiłem, ciężko wrócić po takich dwóch uderzeniach.
Co się dzieje? Na pewno jednym z powodów jest to, że jesteśmy bardzo młodym zespołem i brakuje nam jeszcze doświadczenia w takich sytuacjach, brakuje nam dojrzałości i tutaj nic innego jak czas. No, czas będzie działał na korzyść tych zawodników i każda taka sytuacja to musi być dla nich lekcja. To też oni muszą wyciągnąć odpowiednie wnioski i w kolejnych takich sytuacjach w pewnym zachowywać większą koncentrację. Natomiast tak jak mówię, no, mamy bardzo młody zespół i oni potrzebują doświadczyć tego i wyciągnąć wnioski. Także jak najbardziej wierzę, że te sytuacje się już nie będą powtarzać. Natomiast dzisiaj taka była, która i ta sytuacja decydowała o przegranej, tak?
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Dziękuję.
Dziękuję. Na tym kończymy.
Dziękuję ślicznie.
Czas na drugą część konferencji, gdzie głos zabierze trener naszego zespołu, trener Damian Nowak. Trenerze, poproszę o komentarz do spotkania.
Witam serdecznie. Gratuluję drużynie zwycięstwa i dobrej reakcji po porażce ze Skrą. Tak musi reagować drużyna. I z tego się trzeba cieszyć. Dobry prezent dla Szabiego na urodziny, więc to taki dodatek do tego wszystkiego. Wchodząc w takie detale, wszystko, co się działo po naszej stronie, łącznie ze zmianami dzisiaj, było zaplanowane. Wszystkie zmiany były przygotowane, scenariusz był przygotowany na ten mecz. Było to zaplanowane. I cieszy po raz kolejny fakt, że zawodnicy, którzy wchodzą z ławki, zamykają nam ten mecz, bo o to w tym chodzi. Jedna część zawodników, która rozpoczyna mecz, nigdy nie skończy. Są zawodnicy, którzy będą kończyć ten mecz i tak to ma wyglądać. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Ja poproszę, Wojciech Piepiorka, Radio Weekend FM. Panie trenerze, chciałbym może namówić Pana na to, żeby zwrócił Pan uwagę na występ młodych zawodników. Mam tutaj na myśli szczególnie Żywickiego i Olejnika, bo zrobili dzisiaj liczby i zaczyna wyglądać na to, że ta rywalizacja będzie obu służyła.
Tak, no fakty. Olej daje nam bramkę do przerwy. Kuba wchodzi, daje bramkę i asystę.
Ale bądźmy pokorni w tym wszystkim, bo to są młodzi zawodnicy, którzy muszą jeszcze dużo pracować na treningach, żeby dorównać tym zawodnikom, którzy mają już tych minut X rozegrane. Ale spokojnie. Dzisiaj dali dobry sygnał, oby się nad tym nie zatrzymali, tylko dalej spokojnie, cierpliwie pracowali, bo jest w nich potencjał, ale żeby były zachowane chłodne głowy w tym wszystkim.
I jeszcze jeden bardzo ważny akcent w dzisiejszym meczu. Długo wyczekiwany powrót Tomka Mikołajczaka na boisko w pierwszej drużynie, bo wiemy, że ma też za sobą te epizody w drugiej. Na co pan liczy od niego? Jak ważna to postać może być, kiedy już do tej pełnej dyspozycji dojdzie?
To jest doświadczony zawodnik, tak? I przede wszystkim to doświadczenie jest w tym wszystkim kluczowe. Ważny też zawodnik na pewno w szatni, bo jest tutaj naprawdę już sporo czasu, ale też to nie jest, może inaczej. Jest na takim samym poziomie jak 25 zawodników w szatni. Nie jest nic innego robione w jego przypadku, jak w przypadku, nie wiem, Koziny, Braneckiego, Biskupa i tak bym mógł wymienić całą szatnię. Tomek Mikołajczak jest zawodnikiem jak każdy inny i musi tak samo pracować na swoje momenty. To, co było dzisiaj zrobione, było zaplanowane. Miał wejść, wszedł, wykonał swoje zadanie i dalej musi pracować tak samo jak reszta drużyny.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Dziękuję. Na tym kończymy konferencję.